Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Witam Was w nowej odsłonie lokowej. <laughs> Dajcie znać, czy w ogóle Wam się podoba, bo mi nie oczywiście. Ja już chciałam myć włosy i prostować, bo teraz to jeszcze sobie tak, wiecie, związałam i uklepałam, ale na początku to wyglądałam jak król lew po przejściach. Miałam łeb jak sklep, jak Magda Gessler dosłownie. Ale dobra, to jest tak z paznokciami. Muszę się po prostu przyzwyczaić. Nie mam też czasu i przestrzeni na to, żeby umyć tą głowę i ją wyprostować, ponieważ u mnie ten proces jest bardzo długotrwały. Ja nie, wiecie, to u mnie nie jest tak, że ja na przykład się położę w mokrych włosach i wstanę i super i ekstra. Nie, niestety nie zazdroszczę tym ludziom z całego serca. No więc jutro obchodzimy moje urodziny. Słuchajcie, jedziemy, jakby to powiedzieć, jedziemy na, ile to? Na 3 dni do Norwegii i będziemy łowić na kutrze łososie. Tak, właśnie o tym marzyłam, <laughs> ale teraz mówię szczerze, bo teraz to tak zabrzmiało, jakbym się z tego wyśmiewała. Nie, taki sobie prezent wymarzyłam, żeby spędzić swoje urodziny w jakimś domku, na jakiejś norweskiej wiosce, oddalonej od wszelkiej cywilizacji i rano chodzić i łowić z rybakami ryby. Naprawdę, <laughs> to było moje marzenie i udało się zrealizować. Oczywiście ten plan już dawno był w realizacji. Ja w ogóle odkryłam ostatnio u mojego brata ser pleśniowy. Ja nie wiedziałam, słuchaj, ja nigdy w życiu nie kupowałam sera pleśniowego, tego właśnie niebieskiego, tego blue. No jakoś nie wiem, no po prostu nie kupowałam. Wydawało mi się, że ja, okej, mogę tam gdzieś zjeść w sałatce, ale to nie jest mój ulubiony smak i myliłam się. Po prostu mam teraz taką zajawkę na sery pleśniowe, że masakra. Przepyszne. A ten w ogóle kupiłam w Lidlu. I to też jest jakieś odkrycie. Bardzo smaczne, naprawdę, bardzo Wam polecam. No zawsze musi dzwonić. Nie, ja nie wiem, po prostu ja tylko włączę kamerę i od razu <laughs> jest telefon. No, więc tak, kochani, szykujemy się do wyjazdu. Nie wiem, w co się mam ubrać, ponieważ mam dwie kurtki. W jednej kurtce będzie mi za zimno prawdopodobnie, a w drugiej prawdopodobnie za ciepło, więc... Ale nie, stwierdziłam, że nie będę jechała, nie kupuję żadnej nowej kurtki. Wezmę sobie jakieś ciepłe swetry i jakoś to przeżyję. Jeszcze Wam tylko pokażę na szybciocha i już, że tak powiem, już się pakuję dalej. Dostałam dzień wcześniej od moich dziewczynek z zespołu Nachemii taką piękną bransoletkę. To jest bransoletka z takiej firmy Lilou. Pewnie kojarzycie, z napisem w ogóle Królowy Życia, Królowa Życia, <laughs> więc piękna. Jest piękna na różowym paseczku i w ogóle chcę tutaj podziękować. Znaczy oczywiście dziewczynkom już dziękowałam bardzo, ale tu jeszcze tak, no jeszcze raz, że bardzo mi jest miło. Jest to przepiękny prezent trafiony.
Naprawdę jest bardzo wygodna ta bransoletka. To też jest dla mnie ważne. <laughs> Niektóre bransoletki nie są wygodne, a ta jest mega wygodna, w ogóle nie czuję. No jest piękna, no i się śmiałam, ta królowa życia, tak jak sobie te włosy tak ustawiłam, wiecie, to troszkę wyglądałam też jak Dagmara, nie? Jak ona te fryzury takie swoje ma. No, także cieszę się bardzo. No i co? No i trzeba świętować, kochani. Wiem, że dużo osób nie świętuje urodzin, bo niby nie ma się z czego cieszyć, ale ja się cieszę, tak jak już Wam nieraz mówiłam, ja się cieszę, czekajcie, bo zaraz się coś przypalę. Ja się cieszę, że kolejny rok, że tak powiem, dotrzymałam w zdrowiu. Tak, mogę powiedzieć, że w zdrowiu. Takie, wiecie, małe perturbacje, jak to się mówi. No, także cieszę się, że kolejny rok w zdrowiu i oby tak dalej. No i ja będę każde swoje urodzinki na pewno świętować, a jeszcze w taki sposób, że mam taką możliwość i mogę sobie, wiecie, pojechać jeszcze gdzieś i zrobić coś, o czym marzyłam, i jeszcze z osobami, które kocham. No nie może być niczego wspanialszego. Także zapraszam Was na tego vloga dalej. Mam nadzieję, że spędzicie te urodzinki ze mną. I oczywiście Wam też bardzo dziękuję, kochani, że tutaj ze mną jesteście. Jesteście dla mnie bardzo bliscy, mogłabym powiedzieć, że jesteśmy takimi internetowymi przyjacielami, więc bardzo Wam dziękuję, że Was mam. To też mi sprawia bardzo dużą radość to, że mogę nagrywać, że mogę do Was mówić, że mogę dla Was tworzyć nowe produkty i że tutaj jesteśmy razem i się wspieramy, także dziękuję z całego mojego serca. Jeżowca. Pokropimy cytryną. Kurczę, ciekawa jestem, bo wygląda, powiem Wam, mało smakowicie. Taki glutek. No. Dobre.
Do czego podobne?
Ale smaczne.
Jednak? A do czego podobne?
Do niczego. Nie wiem, nawet nie jestem w stanie. Ale taki ciekawy ma smak. Teraz to, o czym ja marzyłam, czyli przegrzybek.
Przegrzebki.
Przegrzebki z sosikiem. Ale pyszne, o Jezu.
To co? Zaatakujemy więcej?
O Jezu. O Jezu. Przepyszne.
Czemu tego jeszcze w życiu nie jadłam?
Oglądam Gordona Ramsaya właśnie kiedyś i tam często były te przegrzebki i ja sobie zawsze uważałam, że to musi być takie pyszne i jednak miałam rację. Dobra, no ale jeszcze łososia też spróbujemy. Wasabi troszkę. Taki świeży łosoś.
Ale wasabi ostre. Ale pyszne. Jeszcze fish and chips. Poprzeczka jest wysoko, bo mamy bardzo dobre fish and chips w Chorzowie. Naprawdę, a jedliśmy już w wielu miejscach. Pyszne.
Wiesz, świeży dorsz, no to nie ma nic lepszego.
Chyba wygrywa. O Jezu.
Ale fajny dodatek jest, nie? Kapary dodali, jakiś taki majonezowy sosik ten, karmelizowana jakaś cebulka.
Kapary, cebulka. Nie ma tutaj w ogóle lamp i drogi są bardzo wąskie, ciemno, ale też tachetki widzicie tutaj po bokach, one odbijają światło właśnie z samochodu i naprawdę robią robotę. I patrzcie, chyba to wykrakałam, bo ostatnio mówiłam Dawidowi, że tak po ciemku jechaliśmy, żeby nam renifery nie wskoczyły i słuchajcie, normalnie na drodze stały, tylko nie zdążyłam wyciągnąć aparatu. Ale jej nie było widać w ogóle, nie? O.
Kolejny, ten też, schodzić.
Jezu, ale co ty, reniferze, tutaj wymyśliłeś? <laughs> Nie wierzę po prostu. Że to nie jest śmieszne, bo to kurczę, tu nie ma lamp i w ogóle nie widać i tutaj jeszcze tak bardziej jest oświetlone, ale tam gdzie jechaliśmy, to dosłownie dobrze, że Dawid długi mi zaświecił, bo masakra. My, kochani, <laughs> z mojej fryzury pięknej, chciałam powiedzieć, Boże, chciałam powiedzieć weselnej, z mojej fryzury rodzinowej zostały już takie tutaj stronki. Ale mamy piękny domek. Nie pokażę Wam go z zewnątrz, ponieważ jest ciemno i postaram się to zrobić jutro rano. Ale mieszkamy w samym porcie, słuchajcie, i domek jest na wodzie. Jest tu bardzo romantycznie. Pan nam nawet świece pozapalał i tak dalej. Ale ja tak musiałam załączyć światło, żeby Wam lepiej pokazać. Jest też sauna, w ogóle też z widokiem na morze. No powiem Wam, jestem pod wrażeniem. Jedyne co, z czego nie jestem ewidentnie <laughs> zadowolona, ale o czym też wiedziałam, to tutaj bardzo szybko robi się ciemno i my jak dzisiaj wylądowaliśmy, to o godzinie za 15 trzecia już było ciemno i tutaj tak wschód słońca jest o godzinie mniej więcej 9, a zachód jest o godzinie, słuchajcie, 14, czyli jest tylko ile? 5 godzin słońca. O ile słońce jest, w sensie po prostu, że jest widno na dworze. No, mój Dawid mówi, że on by tutaj miał depresję, dla niego, wiecie, jak trochę przedłuży się na przykład zima <laughs> i nie ma słońca, to on zawsze mówi, że ma depresję i się źle czuje, więc tutaj, no nie wiem, właśnie jestem ciekawa, co ci ludzie tutaj robią, żeby sobie właśnie radzić z tą no, taką depresją związaną właśnie z brakiem słońca, witaminy D i tak dalej. No jak jest ciemno, to Jakoś tak wiadomo, człowiek już nie ma takich chęci, tak mi się wydaje, do życia. Albo są już do tego po prostu tak przyzwyczajeni i tyle. Dobra, pokazuję Wam domek, bo się rozgadałam. Mały, słuchajcie, drewniany, w stylu właśnie takim norweskim. Czyściutko, mega. Kuchnia, sofa. Nie, w ogóle. Powiem Wam, że to nie oddaje, nie oddaje. I tu można wyjść. Nie wiem, czy tu można wyjść, czy nie można, ale tutaj jest wielki taras i tu już jest port i pełno tutaj łódeczek cumuje, więc to Wam jutro rano pokażę, bo teraz mówię, jest za ciemno. Można sobie zrobić grilla, jest właśnie takie miejsce do grillowania, no plus taka sauna z wielgachnym oknem na morze. Pan nam powiedział, że możemy w niedzielę spróbować. Aha, ja myślałam, że to jest prawdziwe światełka, to takie sztuczne, ale też ładnie wyglądają. No i do góry idziemy. Drewniane schodki, bardzo tak klimatycznie. No i góra już wiecie, nic specjalnego. Jedno, drugie łóżko i tak samo w drugim pokoju. No i tu tak samo dwa łóżka. No ale mówię, co tu więcej potrzeba, nie? Patrzcie, jaki widok mamy. W końcu jest widno. No niesamowite. Ja mogła, wiecie co, siedzieć w tym pokoju i po prostu się patrzeć na te stateczki, na port. Zaraz idziemy na dwór zobaczyć, jak to wygląda. Jezu, a tam z drugiej strony też są takie małe domeczki. Dzień dobry, kochani. Już wyspani, gotowi, żeby troszkę pozwiedzać. Spało się super, ale za krótko oczywiście. No ale w końcu jesteśmy na wyjeździe. Nie przyjechaliśmy tutaj spać, prawda? Z tyłu nasze piękne domki, którymi się ekscytuję cały czas. <laughs> Naprawdę pięknie to jest, słuchajcie, jest pięknie widok na ten port. Zobaczcie sami, góry, śnieg. O, naprawdę cudownie. Jeszcze saunę Wam pokazać, czasami ją zobaczyć, bo wczoraj Pan nam pokazywał, jak było ciemno, a dzisiaj idziemy zobaczyć właśnie, jak jest jasno, bo myślimy, żeby sobie dzisiaj właśnie napalić i iść sobie troszkę się wygrzać. Do środka. A z zewnątrz jak z zewnątrz, ale zobaczcie teraz, tu jest prysznic. Zobaczcie to. Dosłownie sauna opalana drewnem i ten widok. Tak naprawdę to tutaj sam to trzeba by było, Dawid, teraz iść, wiesz? Jak jest tak jasno. No nie, no klimat niesamowity. I można sobie właśnie tutaj No, także chcemy dzisiaj, może nam się uda, jak wrócimy. Powiem Wam, że stwierdziliśmy, że musimy tutaj trochę, wiecie, zregenerować się na spokojnie, zobaczyć sobie tak tą Norwegię, wiecie, przyjechać samochodem, ale wieczorem właśnie sauna, posiedzieć i patrzeć się na port. Tak, właśnie tak. To są najlepsze urodziny w moim życiu. Powiedziałam wczoraj Dawidowi, to były najlepsze urodziny w moim życiu, ale chyba no, porównywalnie dobre były kilka lat temu, jak swoje urodziny spędziłam w Jordanii. Bardzo też to był cudowny wypad. Spaliśmy na pustyni. No, też się działo. I teraz ta Norwegia po prostu. Przepraszam, że tak się ekscytuję, ale naprawdę no, jestem mega, mega, mega szczęśliwa. Jak już tak już się przygrzejemy, <laughs> to możemy sobie tutaj zejść. O, proszę bardzo. Na dół i się zanurzyć w wodzie, żeby się schłodzić. Czy wy w ogóle widzicie, jaka ta woda jest czysta? No niesamowite po prostu. Teraz jest trochę płytsza, wczoraj poziom wody się podniósł. No, ale myślę, że to i tak musi być niezłe przeżycie, żeby po takim nagrzaniu wejść sobie do wody. A tam nasze domeczki z daleka piękne i widok na port. Dawid mówi, że ma super miejscówę, gdzieś mnie zabierze, podjeżdża. Zobaczcie. Taka wiecie, blaszana buda, bez żadnego oznaczenia, tylko coś tam jest. I Jezu, jak zimno! Wchodzimy do środka. Jak tutaj w środku ładnie wygląda. <laughs> Stoliczki powyciągane.
Jaki widok.
Widok piękny na morze. A możecie sobie tutaj wybrać, jakie chcecie ciasteczko, herbatkę, zrobić kawkę, na co macie ochotę. No. Cynamonka jest.
Kawowe.
Albo jakiś chlebek z serkiem też jest. No, powiem. Fajne miejscowa ci powiem. Co bierzesz? Szarlotkę? Jeszcze z zewnątrz pokażę Wam tą budę. Widzicie, jak człowiek chce interes otworzyć, to otworzy. Nawet w takiej metalowej budzie z pięknym widokiem. Zobaczcie, ile łososi tutaj można sobie wybrać.
Kosztować.
Skosztować. Ja już słuchajcie, pojadłam.
Kosztować.
No, także dostaje się numerek i czeka się na swoją kolej. My bierzemy 4 właśnie dla rodzinki i jeszcze chcemy jednego takiego dla siebie, bo tutaj ten łosoś jest naprawdę przepyszny. I dzisiaj świeży jeszcze na kolację chcieliśmy sobie, nie? Kupić kawałek świeżego. Idziemy do lodowej restauracji. O jest! Jak tu jest zimno! Z ciekawości poszliśmy do lodowej knajpy, restauracji. Wszystko, słuchajcie, jest tutaj z lodu. Dostaliśmy taki płaszcz ciepły, rękawiczki. Siedzi się na lodzie, napoje się dostaje w tych takich, wiecie, szklankach lodowych.
Więc idziemy zobaczyć. No, na pewno jest zimno. <laughs> Bierzemy, bo tam mamy w cenie jakiegoś drinka, nie?
No.
Zobaczcie, cały bar jest z lodu.
Panowie są z lodu?
Panowie są z lodu. No, ale tu długo nie wysiedzisz. Albo musisz porządnie drinkować. Nawet szklanka jest z lodu? Nie, szklanka jest plastikowa.
Nie, to jest środek.
To środek jest z tego, z lodu. Dobra, próbujemy. Ja nawet nie czuję alkoholu, ci powiem. Dobra.
Tak?
Dobra, jak orężatka. Bebe to byś długo nie utrzymał w rękach. Ja, kochani, słuchajcie, dzisiaj, o Boże, powiem wam, że dobrze, że sobie nic nie złamałam, bo w nocy mi się zachciało do toalety. A tamte schody w tym domku są dosyć strome. No i gdzieś tam, wiecie, zaspana i tak dalej, źle stanęłam i zleciałam cała z tych schodów na głowę. Jestem tak, słuchajcie, pobijana. Mam takie siniaki, krwiaki, skórę pozdzieraną. Tutaj będę miała chyba w ogóle, pokażę wam później te siniaki. Także nie mogłam w ogóle w nocy spać z bólu. Naprawdę tak się pobijam, słuchajcie, że ja się tylko cieszę, że sobie nic nie złamałam. Naprawdę, to jakiś cud, bo masakra. Także, żeby nie było za dobrze, żeby się w dupce nie poprzewracało z tego szczęścia. <laughs> To musi być w życiu równowaga. No, ale jedziemy, jedziemy. Mam nadzieję, że zobaczymy jakieś wieloryby i tak dalej.
Jak tam?
O,
Pokaż technikę łowienia.
tak, żeby to tak od góry, żeby było właśnie takie mocniejsze i do góry dają rękę na to.
Tak. I co?
I do góry i na dół.
Super.
To energicznie, energicznie.
O. Z torebką, z torebką.
Biorę ręką, proszę Państwa.
Ile już ryb złowionych?
No, jak widać.
Kosz na razie pusty. Jeszcze nie ma efektów, ale czekamy.
Nie można się poddawać, ale próbujemy teraz rybki, którą złowiliśmy. Pan przy nas filetował te ryby i ugotowali w garku i możemy sobie spróbować. Bardzo dobra. Taka gotowana, świeża rybka, pyszna, no. Bardzo dobra. I masełko możesz sobie jeszcze wziąć do tego.
O, jaka sztuka! Normalnie.
Oj, taki pierdolek mały. Ale jest! Robimy degustację, słuchajcie, Dawid zamówił steka z wieloryba. Jestem ciekawa bardzo, bo mieliśmy do wyboru albo renifera, albo wieloryba spróbować. Tutaj to jest, wiecie, normalne, <laughs> że tak powiem, i tak jak pani powiedziała, świeże, nieprzewożone. Dawid wybrał wieloryba, bo renifera już próbowaliśmy w tamtym roku, jak byliśmy. No i co, Dawidku, <laughs> odezwij się. Co uważasz?
Smakuje mi, bo myślę, że nie będzie mi smakowało. A ja się bałem, że to będzie takie... Ale powiem szczerze, że to mi coś przypomina w ogóle. I tak was zaskoczę, bo to jest bardzo podobne w smaku do wątróbki.
O Jezu, a ty mi kazałeś to do wątróbki?
Naprawdę. Naprawdę. Do wątróbki.
Ojej, najgorzej.
Tak zbliżone. Nie mówię, że tak samo.
Tak wygląda ładnie, ale...
Ale nie powiedziałbym, że to jest po prostu taka typowa wątróbka, ale no, smak z wątróbki. Konsystencja no tak jak mięso, bardziej takie, nawet bym powiedział mięso ze steku, ale smak mocno zbliżony, zaskoczyło mnie to.
Tak?
I tak nie czuć takiej ryby w ogóle. Ja myślałem, że taki intensywny będzie smak takiej jakiejś ryby, jeszcze wieloryb, że to tłuste i tak dalej, ale nie, suchutkie jest, nie jest jakby przerośnięte. No widać. I akurat prosiłem, żeby nie był tak mocno krwisty, bo tu mocno jedzą krwiste te steki. No, spoko.
Tak? Próbujemy, słuchajcie, hot doga z renifera. Nie krzyczcie na mnie, nie krzyczcie.
Proszę.
Ja już tu ugryzłam, będę szczera. Dla mnie smakuje normalnie jak nasza zwykła kiełbasa. Absolutnie bym się... Bardzo dobre. Zobaczcie, w ogóle kabudka malutka. I tam panie hot dogi mają, sprzedają różne rzeczy do picia. I ostatnio jak tu byliśmy wieczorkiem, to była kolejka, paręnaście osób było w kolejce, także no dobre, dobre, mi smakuje. <laughs> Was, kochani, w Oslo. <laughs> Ja i moje podbite oko. Słuchajcie, jeszcze się okazało, że normalnie oko mi zaczęło sinieć. Ja się, słuchajcie, tak poturbowałam z tych schodów. Uwierzcie mi, że mnie wszystko boli. Dosłownie wszystko, plecy, no jakbym wpadła pod traktor. Mam siniaki, może wam tu zdjęcia <laughs> wstawię. Po prostu czarne plecy, czarno-fioletowe, pośladek, udo, tak jak leciałam, wiecie, na tą jedną stronę, kolano zdarte, po prostu, o, zobaczcie, wszędzie, wszędzie plastry. Tu mi skóra mi totalnie odeszła, skóra mi totalnie się zdarła.
Siniak, ucho po prostu całe fioletowe. Dawid się śmieje, że jak od boksera. Dosłownie ja, słuchajcie, się cieszę, że ja się nie zabiłam. Naprawdę. I że sobie nic nie złamałam. Bo <laughs> naprawdę przy takich poturbowaniach to mogłam mieć co najmniej złamaną nogę. O rany, powiem wam, że no naprawdę czuję się, jakbym wleciała pod traktor. Wszystko mnie boli, ale dobra, nie marudzimy, słuchajcie. Ja się cieszę, że nie złamałam sobie, że się w ogóle nie zabiłam, nic sobie nie złamałam i jeszcze, wiecie, pierwsze co to poczułam, czy mam zęby. <laughs> Jak już leżałam na tej podłodze i nie mogłam wstać, to tylko językiem sprawdzałam, czy mam zęby. No, także tak to bywa, kochani. Tak jak wam mówiłam to ostatnio, że <laughs> Jezus, jak ja wyglądam. To jeszcze jestem pomalowana, ale normalnie fiolet się robi. Że nie może być za dobrze, żeby mi się nie rozpuściła, wiecie, żeby mi się dupka nie rozpuściła, to czasami potrzeba takiego uderzenia. <laughs> Nie no, zdarza się. Ja mam neuropatię i no niestety nie mam takiego czucia, jak i tak jest lepiej, dużo lepiej, ale nie mam takiego czucia właśnie w rękach i w nogach, w stopach. I na przykład no z boku jak ktoś nie wie, to po prostu powie, że jestem ślamazarna. <laughs> Wszystko mi wylatuje z rąk, wiecie, nie dokręcam butelek, bo ja po prostu tego nie czuję. Czy na przykład jeżeli chodzi o stopy, to tak samo, może mi się przykleić, wiecie, naklejka, mogę mieć po prostu kamień w skarpetce, a ja w ogóle nie czuję, że tam jest kamień. I tak samo na przykład jeżeli robi się chłodno, mroźno, to ja mam już takie uczucie, jeżeli chodzi o ręce i o stopy, jakbym zaraz miała mi eksplodować, że dla kogoś to jest jakby temperatura ok, a ja muszę mieć rękawiczki, tak jak byliśmy na tym statku wczoraj, myślałam, nie miałam rękawiczek, myślałam, że mi po prostu dłonie rozsadzi. No i przez to właśnie, że nie mam czucia w tych stopach, to też nie idę tak pewnie, wiecie, że się gdzieś potknę, przewrócę. No i tak samo, a zresztą te schody, tak jak wam mówiłam, tam były strasznie, strasznie, strasznie strome. I nawet gadałam z Dawidem, że i on, i ja mieliśmy taką samą myśl, żeby nikt z tych schodów, kurczę, nie pierdolnął, nie? Bo to wiecie, w nocy się idzie, człowiek jest zaspany, a one tak po prostu mega zakręcały i były takie wąziutkie. No, także kochani, jesteśmy w Oslo, jutro już wylatujemy. Ja tak się czuję, wiecie, marnie na spacerowanie w ogóle. Najchętniej to mi się położyła. Dzisiaj, i wczoraj z bólu, słuchajcie, nie spałam. Dzisiaj może z 3 godziny, bo no miałam ibuprom, więc sobie ibuprom zapodałam i tak te 3 godziny spałam i później się obudziłam i no nie mogłam sobie, z każdej strony mnie bolało. Więc mam nadzieję, że nie mam czegoś złamanego, a ja to tak przechodzę, tak jak miałam <laughs> złamane żebro po Kirgistanie i też to jakoś przechodziłam. Wiecie, jestem w miarę odporna <laughs> na ból, więc nie, no mam nadzieję, że nic nie jest złamane, także dobrze, kochani, lecę do hotelu, bo muszę się rozpłaszczyć. Nie mogę, słuchajcie, z tego lima. <laughs> Ja po prostu nie wierzę. Stwierdziłam, że mimo tego, że nie czuję się za dobrze, mój Dawid też ogólnie zaniemógł, ale chociaż na chwilę, żeby przejść się przez to miasto Oslo, jak już tu jestem i chcę szybko skoczyć na jarmark świąteczny.
No i wrócić. Także najchętniej to bym się położyła, <laughs> ale jakoś tak mi żal, mówię, jak już tu jesteśmy, chociaż na, wiecie, 20 minut wyskoczę i tak się przejdę, żeby nie było. No, także idę z moim podbitym limem. Jeszcze muszę Wam powiedzieć, że przez to, że mam te oko takie sino-fioletowe, <laughs> to może teraz tego nie widać, bo jest ciemno, ale ogólnie mi się tak ładnie wybija zielona tęczówka, więc zainspirowana swoim limem <laughs> stwierdziłam, że chyba muszę używać troszkę cieni takich bardziej fioletach, żeby tak, wiecie, uwidocznić tą źrenicę swoją zieloną. A tak poważnie, dobra, to już kończę, tylko jeszcze jedną rzecz Wam powiem, że już kończę, naprawdę, już kończę, już nie narzekamy, ale jeszcze jedną rzecz Wam opowiem, że ja mam jakąś tendencję do spadania ze schodów, bo tak, zaczynając od mojego dzieciństwa, to do tej pory moi rodzice wspominają, że spadłam ze schodów u mojego dziadka, takich, wiecie, zakończonych takimi metalowymi jakby, takie, wiecie, takie, no nie wiem jak to nazwać, takie... I te schody były, wiecie, bardzo strome, zakończone w ogóle taką końcówką metalową. Przeżyłam. <laughs> Później spadłam ze schodów, jak wracałam od mojej przyjaciółki z takiej z lat dzieciństwa. I jak mnie ktoś obserwował na Instagramie, to naprawdę miałam, no, trzecią dupę <laughs> miałam, wyrosła mi trzeci półdupek. Mega się pobijam. Potem spadłam ze schodów u siebie w domu i teraz spadłam czwarty raz. Mówię tak poważnie, wiecie, że naprawdę byłam posiniaczona i tak dalej, więc dajcie znać, czy Wam się kiedyś przydarzyło spaść ze schodów, <laughs> bo wiecie, u mnie kilka razy się to zdarzyło, ale dobra, zmieniamy temat, muszę sprawdzić GPS-a, gdzie my to idziemy. Ogólnie, wiecie, nie należę do osób strachliwych <coughs> i zawsze jakoś, no nie wiem, nigdy nie analizowałam, że gdzieś tam chodzę sama po nocy, oczywiście mówię teraz o jakichś tam czasach studenckich, czy jak pracowałam wtedy jako kelnerka, to tak samo bardzo często wracałam przez, wiecie, taki park w Bytomiu sama, ale przez to, że ostatnimi czasy naoglądałam się tych różnych kryminalnych historii, podcastów różnych kryminalnych, to tak powiem Wam, że już tak nie chodzę tak z taką pewnością siebie. W ogóle jestem zadziwiona, no dzisiaj jest de facto poniedziałek, ale bardzo mało ludzi jest w Oslo. Knajpy są puste, na chodnikach też mało ludzi. A mówię, jest dopiero godzina 20, więc myślałam, że tutaj, wiecie, będzie wszystko tętniło życiem. No. Ogólnie to o wiele lepiej mi się nagrywa za granicą, tak żeby, wiecie, iść, mówić i tak dalej między ludźmi. W Polsce na pewno bym tak nie nagrywała. Jakoś tak, nie wiem, zawsze się krępuję, że ludzie mnie słuchają.
Skręć w prawo.
Ja, słuchajcie, chyba mentalnie jestem jeszcze przygotowana na święta Bożego Narodzenia i na jarmark. Jest pięknie, świątecznie, pachnie, muzyka świąteczna, ale nie, mentalnie jeszcze nie jestem na to gotowa. Myślę, nie wiem, kiedy w ogóle jarmarki są w Polsce, chyba od grudnia, nie? Od początku grudnia, chociaż nie wiem sama, ale jest bardzo ładnie. <laughs> Chodzę, kochani, mam nadzieję, że się nie zgubię, bo ja mam słabą orientację w terenie. Chociaż troszkę sobie tego Oslo liznę. Tyle o ile. Bardzo sympatycznie jest, naprawdę. <laughs> Aż poczułam jednak te święta, chyba mi się tak wydaje. Pokażę Wam rękę, jak wygląda. Ona i tak jest delikatnie sina w stosunku do tego, co mam na plecach i na pośladkach. Będę się tu bardziej przed Wami rozbierać, ale mniej więcej tak to wygląda. Plecy <laughs> i nogi i pośladek są takie właśnie czarniutkie.